W Wielkiej Brytanii oszustwa ubezpieczeniowe to plaga. Pochłaniają około 2 miliardów funtów rocznie, czyli prawie 6 milionów funtów dziennie. Umyślne stłuczki, udawane urazy, a nawet urojone zwierzęta. Oszuści ryzykują coraz bardziej. Przez nich koszty ubezpieczenia rosną o ponad 50 funtów rocznie. Ale ubezpieczyciele nie dają za wygraną. Demaskują 14 fałszywych roszczeń na godzinę. Mają do dyspozycji kamery. Cel wychodzi z samochodu. Zaawansowane techniki analizy informacji. I pomoc specjalnych jednostek policji. Policja. Łapią przestępców na gorącym uczynku. Proszę nie kłamać. Przyłapani cwaniacy i kanciarze zostaną ujawnieni i zawstydzeni. Polisy i przekręty. W tym odcinku nowa technologia udaremnia oszustwo. Rozumiem, że wóz został skradziony.
I understand the car's just been stolen? Yes, mate. Well, it was between 10 o'clock last night, and I've only just noticed it's been gone, mate, yeah.
Tak, około 10 wieczorem. Właśnie zauważyłem, że zniknął.
I'll tell you now, sir, there's a tracker in it.
W samochodzie znajduje się nadajnik.
Excellent.
Wspaniale. Roszczenie, które potknęło się o nagranie z monitoringu.
The response we received back was that they were proceeding with the claim.
Nie zamierzała rezygnować z roszczenia.
We were shocked.
Byliśmy w szoku. Jak oni śmieli sugerować, że to było uzasadnione roszczenie?
How you could even suggest that that was a genuine claim was beyond my dispute.
Oraz zakup hot doga, który został użyty do przestępstwa. Co roku 400 tysięcy aut uczestniczy w poważnych wypadkach. Właściciele mogą liczyć na pomoc wypożyczalni samochodów. Neil Thomas kieruje wydziałem dochodzeniowym w APU.
What happens with credit hire is if a motorist is involved in a non-fault accident, they're entitled in law to replacement like-for-like car.
Zapewniamy samochody zastępcze ofiarom wypadku, jeśli to nie oni spowodowali wypadek. Jeśli więc straciło się auto z czyjejś winy, można liczyć na wóz zastępczy. Accident Exchange specjalizuje się w luksusowych samochodach. Mają do dyspozycji 2000 wozów.
So we're talking Bentleys, Ferraris, Audi R8s, mainly the prestige side of the business, probably worth about in excess of £50 million worth of vehicles.
To Bentleye, Ferrari, Audi R8. Cała flota ma wartość około 50 milionów funtów. Takie samochody przyciągają oszustów. Accident Exchange korzysta więc z najnowocześniejszych zabezpieczeń. Niedawno Neil rozpatrywał sprawę, która zaczęła się niewinnie.
Mr. Kenton came into Accident Exchange because he'd had a genuine accident, so his car was damaged, he's entitled in law to a like-for-like replacement.
Pan Kenton zwrócił się do nas, bo padł ofiarą wypadku i miał prawo do samochodu zastępczego. Dostał Audi TT Cabriolet. Ale wkrótce po odebraniu samochodu na Kentona spadło kolejne nieszczęście.
What he actually said on the phone call was the car had been stolen.
Zadzwonił z informacją, że samochód został ukradziony. Dobry wieczór, proszę podać numer sprawy.
I don't actually know.
W tej chwili nie pamiętam.
I'm just ringing up to see if I can get some details off you guys.
Potrzebuję pewnych informacji.
I've got the Audi TT.
Dostałem Audi TT.
It's been stolen, and the police have asked me to contact you guys to see who the registered keepers are.
Samochód ukradziono i policja kazała mi się was spytać, na kogo wóz jest zarejestrowany. Konsultantka poprosiła o szczegóły, bo kradzież takiego samochodu nie jest łatwa.
Mr. Kenton thought that the keys had dropped from his toolbox when he went into the house, and he presumed that somebody had picked up the keys and stolen the car with the keys.
Panu Kentonowi wydawało się, że kluczyki wypadły mu z kieszeni. Pewnie ktoś je zobaczył i w ten sposób ukradł auto.
When we looked at the explanation given by the client, it was clear that something wasn't right.
Od początku coś nam się nie podobało. Ale firma nie umiała sprecyzować swoich podejrzeń. Na szczęście sprawę wyjaśniła nowoczesna technologia.
Hello, Mr.
Panie Kenton,
Kenton.
Hello?
Hello, it's a protection unit. Understand the car's just been stolen?
rozumiem, że samochód został skradziony.
Yes, mate. Well, it's between 10 o'clock last night, and I've only just noticed it's been gone, mate.
Tak, około 10 wieczorem. Właśnie wtedy zauważyłem, że go
Yeah.
I'll tell you now, sir, there's a tracker in it.
nie ma. W samochodzie jest nadajnik.
Excellent.
Wspaniale.
So chances are we might be able to recover that.
Dlatego być może go odzyskamy. Doskonale. Czy mężczyzna naprawdę się ucieszył? Nowa technologia telematyczna wkrótce pomogła rozwiązać zagadkę.
Telematics device takes the data directly from the car.
Urządzenie telematyczne pobiera dane z samochodu.
It's almost like a black box inside an aeroplane.
Przypomina czarną skrzynkę.
You can capture a lot of useful data, how the vehicle is performing.
Rejestruje dane dotyczące zachowania auta, a przede wszystkim jego położenie w określonym czasie. Neil prędko sprawdził, co się działo z autem.
It'd done a number of journeys.
Dużo jeździło tego dnia.
The vehicle had been filled up with fuel to petrol station.
Kierowca zatankował na stacji. Wóz był na stacji po tym, jak pan Kenton zostawił go przed domem. To znaczyło, że kamera mogła nagrać złodzieja.
Looking at the CCTV, we can clearly see the Audi TT driving up to the petrol pump.
Na nagraniu widać, jak Audi podjeżdża do dystrybutora. Na szczęście dach jest opuszczony.
We can even see that the roof is down, which is good from CCTV evidence point of view.
Okazało się, że wozem nie przyjechał złodziej, tylko pan Kenton.
Interestingly, when the driver gets out of the vehicle, it's not the thief, it's Mr.
To wyraźny dowód.
Kenton. So this is key bit of evidence.
Nagranie obaliło wersję pana Kentona. Mężczyzna nie stracił samochodu. Został schwytany na gorącym uczynku. Okazało się też, że odwiedził nie tylko stację benzynową.
From there, it had been driven round again, and about 4:30 in the morning, it had been involved in a serious collision.
Mężczyzna jeździł nim przez całą noc i około 4:30 miał poważny wypadek.
The speeds we're talking about are probably in excess of 90 miles an hour prior to the collision.
Jechał 150 km na godzinę, a do wypadku doszło z prędkością 106 km na godzinę.
The collision itself was approximately 66 miles per hour. The vehicle has hit a number of stationary vehicles.
Samochód zderzył się z kilkoma stojącymi wozami.
He was lucky not to be injured, and he ran off from the scene.
Kierowcy nic się nie stało i uciekł, zostawiając wiele uszkodzonych pojazdów.
So, there's a number of innocent motorists there that have had their cars damaged.
Przekroczył dozwoloną prędkość, uciekł z miejsca wypadku, do tego skłamał, że ukradziono mu samochód.
As an ex-police officer, I've dealt with a number of serious collisions.
Pracowałem w policji i często miałem do czynienia z poważnymi wypadkami.
In my opinion, it's ridiculous speed to drive through a 30-mile-an-hour speed limit, regardless of whatever time of day or night it is.
Jazda z taką prędkością to skandal. Bez względu na porę dnia.
It was fortunate in a way it happened at 4:30 in the morning without any pedestrians around.
Miał szczęście, że o 4:30 na ulicach nie było pieszych.
Goodness knows what would have happened if it had been 4:30 in the afternoon.
Niestety dla samochodu był to koniec podróży.
Our vehicle, the Audi TT, which is worth about £35,000, was written off, totally written off by the insurance company.
Audi TT o wartości 33 tysięcy funtów zostało skasowane na koszt firmy ubezpieczeniowej. Kłamstwo pana Kentona było bardzo kosztowne i zespół Nila złożył mu wizytę.
It was key for us to actually ask the client face to face exactly what had happened.
Zależało nam, by skonfrontować się z klientem. Twierdził, że ostatnim razem widział wóz o 22 poprzedniego dnia i nic nie wiedział ani o wypadku, ani o kradzieży.
He said in his statements to us, he'd last seen the car at 10 o'clock the previous night, didn't know anything about the accident, didn't know anything about the theft. So we've got the recorded phone call and we've got the written statement of truth from Mr.
Mieliśmy więc nagraną rozmowę i spisane oświadczenie. A do tego dane zebrane przez nadajnik, które dowodziły, że pan Kenton kłamał.
Kenton. All of that, alongside the telematics data, showed that he wasn't telling the truth and actually proves beyond doubt that he's lied when he said the car was stolen.
Policja rozpoczęła dochodzenie. Sprawa wkrótce trafiła do sądu.
Pleaded guilty to dangerous driving and perverting the course of justice, where he was sentenced to 14 months imprisonment.
Przyznał się do niebezpiecznej jazdy i wprowadzenia policji w błąd. Został skazany na 14 miesięcy więzienia.
It just goes to show the seriousness that the court system take this sort of offence.
Sądy traktują takie przestępstwa bardzo poważnie. Za chwilę kamera kolejny raz ujawnia próbę oszustwa.
It's quite clear from the footage that it didn't happen.
Na nagraniu doskonale widać, że sama złamała krzesło i spowodowała wypadek.
It's quite clear from the footage that she broke our chair, and it was quite clear from the footage that it wasn't a genuine accident and no injuries were sustained.
Oraz naciągaczka nie umiejąca pogodzić się z porażką.
When you get asked certain questions, where did you buy it?
Kiedy zada pan pytanie, gdzie je kupiłam i czy zgubiłam je wcześniej, zastanawiam się, czy celowo tworzy pan problemy.
Have I lost it before? Makes you think, well, could there have been another circumstance or dilemma that you're trying to oppose?
Walkę z oszustami prowadzą specjaliści tacy jak Tara Shelton z ICOG. Dzięki wyszkoleniu policyjnemu i studiom psychologicznym umie rozpoznać oszusta nawet przez telefon.
Przy ocenianiu roszczenia stosujemy około 30 wskaźników.
We use nearly 30 indicators to assist us in assessing that claim.
Oczywiście nie powiem jakich, żeby nie dawać rad przestępcom.
I'm obviously not going to tell you what they are because I don't want to divulge that. Well, one obvious trend that is presented to us case by case is where customers answer a question with a question to buy themselves thinking time of how to respond.
Ale bardzo często zdarza się, że klienci odpowiadają pytaniem na pytanie, by zyskać trochę czasu. Tara nazywa to unikaniem odpowiedzi.
They will intentionally try and divert the call handler away from the discussion at that present time.
Celowo zmieniają temat rozmowy. Być może dlatego, że kłamanie sprawia im dyskomfort.
It may be because they feel uncomfortable, and it may be because they haven't prepared enough.
A być może nie przygotowali się do rozmowy. Zdaniem Tary nie ma jednego typu oszusta.
I think the people that make claims actually range in how they present themselves.
Najczęściej spotykamy się z idiotami i naciągaczami, którym wydaje się, że ubezpieczyciel nie będzie się trudził badaniem sprawy.
So you will get the individuals that are stupid. You will also get the individuals that don't even think that an insurer would assess a claim and that you should simply provide a police crime number and an invoice, and that's all that's required.
Myślą, że wystarczy zgłosić sprawę na policję i zgłosić szkodę. Przestępcy nie doceniają Tary i jej kolegów. Dziś wszystkie informacje są szczegółowo badane, a oszuści, którzy mają coś na sumieniu, nie mogą czuć się bezpiecznie. Neil McFarlane pracuje w TH March & Co., firmie specjalizującej się w ubezpieczeniach biżuterii. Pewnego razu zwróciła się do nich ofiara kradzieży.
The claim was originally notified us relating to a ring and a chunky gold bracelet which were stolen by means of assault by two raiders, with the combined value coming in at just under £10,000.
Mężczyzna twierdził, że podczas rozboju ukradziono mu sygnet i złotą bransoletę o wartości 10 tysięcy funtów. To był potworny weekend.
Just had the most horrendous weekend, and I got mugged outside my house in broad daylight.
Napadnięto mnie w biały dzień przed domem.
Just a very stressful weekend, <laughs> put it that way.
Stresujący weekend bardzo. Tak to ujmijmy.
How's your weekend been better than mine?
Pan się lepiej bawił? Rzadko kto śmieje się z napadu. A to nie było jedyne dziwne zachowanie.
What we found slightly unusual about the circumstance of this claim was that the assault took place outside the claimant's home.
Zdziwiło nas, że do napadu doszło tuż pod domem ofiary.
Rather than go back into his house, he got in his car, drove to an unknown destination, and sat in his car for half an hour before contacting the police.
Tymczasem mężczyzna zamiast wrócić do domu wsiadł do samochodu i jeździł przez 30 minut, zanim pojechał na policję. Opowieść poszkodowanego nie wzbudziła zaufania.
Because the value of this claim was nearly £10,000 and the fact it wasn't immediately reported to police straight after the incident, we found this to be slightly suspicious.
Kradzież biżuterii o wartości 10 tysięcy funtów nie została natychmiast zgłoszona policji i to wydało nam się podejrzane.
If I'd been assaulted outside my house, I don't know about you, but the first thing I would have done is gone back inside my home and phoned the police from there so they could attend the scene of the crime and then carry out a search in the local area for the perpetrators of that Attack.
Gdyby mnie napadnięto pod domem, wszedłbym do środka i zadzwonił na policję, żeby jak najszybciej zaczęto szukać sprawców. T.H. March poprosił poszkodowanego o bardziej szczegółowe informacje.
What made this particular case difficult was that upon further questioning, the claimant became quite evasive and tried to derail the conversation and take it away from the facts trying to be established.
Było nam trudno rozpatrzyć tę sprawę. Klient wciąż unikał odpowiedzi, a zwłaszcza rozmowy na temat faktów.
It wasn't just my jewellery they took my wallet as well, the long card in it and stuff like that.
Nie chodziło im tylko o biżuterię, ale też o portfel i karty kredytowe.
So yeah, very traumatic, to be fair.
To było bardzo traumatyczne przeżycie.
So whatever the procedure is, what's the procedure now?
Jaka jest dalsza procedura? Klient nie chciał rozmawiać o szczegółach, tylko o procedurze. Firma sprawdziła więc jego przeszłość.
What we found slightly strange is that 12 months beforehand, this particular claimant had also been assaulted at his home, again by two attackers.
Okazało się, że rok wcześniej ten sam mężczyzna został napadnięty przed swoim domem również przez dwóch bandytów.
Now, the chances of being assaulted once are quite remote.
Taki pech jest bardzo mało prawdopodobny.
The chance of being assaulted twice within a 12-month period is extremely remote.
Mężczyzna albo mieszkał na bardzo niebezpiecznej ulicy, albo nie mówił prawdy. Wkrótce inspektorzy odkryli nowe fakty, które umożliwiły im oddalenie roszczenia.
When we found out that he had a string of previous convictions, which he did not disclose at the time of taking the policy, which made the policy worthless.
Nasz klient miał na koncie wyrok. Nie powiedział nam o tym i jego polisa straciła wartość. Ale klient nie rezygnował w nadziei, że uda mu się przekonać konsultanta.
When I actually took the policy out, there was I had like a criminal conviction a while back, which I didn't think was relevant.
Kiedy kupowałem polisę, od wyroku minęło trochę czasu i myślałem, że to nie ma znaczenia. Dlatego kliknąłem nie zamiast tak w odpowiedzi na
So I actually clicked no instead of yes on the
pytanie tak.
question. If the premium was higher on the basis of having a criminal conviction when taking the policy out, that would come out of the final settlement of the claim.
Czy gdybym zapłacił więcej za polisę w związku z wyrokiem, to miałoby to wpływ na ugodę w sprawie roszczenia?
Is that correct?
Nie. Regulamin jest jasny. Kiedy mężczyzna zrozumiał, że szanse na odszkodowanie spadły do zera, próbował wziąć konsultanta na litość.
I mean, just completely out of interest, when you take an insurance out, what does it actually, you know, what does it actually, why should that affect an insurance anyway?
Przecież to zupełnie bez znaczenia. To nie powinno mieć wpływu na ubezpieczenie.
I mean, I can understand, yeah, if there was stuff on it like insurance fraud and stuff like that, then clearly you wouldn't take somebody wouldn't insure somebody who...
Zrozumiałbym, gdyby chodziło o oszustwo ubezpieczeniowe. Oczywiście nie ubezpieczylibyście takiego oszusta. Właśnie, to nie powinno być problemem.
I don't think it should be a problem, really.
Ale to nie on ustalał zasady.
We feel that due to the circumstances of this particular claim, it is highly likely that it was a fraudulent claim.
W związku z nowymi okolicznościami uznaliśmy, że mężczyzna próbował wyłudzić odszkodowanie. Oczywiście roszczenie zostało odrzucone, a polisa anulowana.
My advice to anybody taking out a policy of insurance is be completely truthful.
Radzę być uczciwym podczas wykupywania polisy. Uczciwość zawsze popłaca.
Honesty is always the best policy.
Piwo w pubie to dobry początek weekendu. Pod warunkiem, że nie skończy się poważnymi obrażeniami. Na nagraniu widać menedżera z sieci pubów J.D. Wetherspoon, śpieszącego z pomocą ofierze wypadku. Ofiara stoi przy złamanym krześle. Koleżanka odprowadza ją do pubu. Katie Doyle pracuje w oddziale prawnym firmy. Z firmą skontaktował się prawnik ofiary wypadku.
We received a letter from the claimant's solicitors outlining that the claimant had a fall in the beer garden.
Prawnicy kobiety podkreślali, że wypadek miał miejsce w ogródku należącym do pubu.
The claimant said that she was sitting on the chair, the chair collapsed, and when the chair collapsed, she obviously sustained personal injury.
Kobieta siedziała na krześle, które się pod nią załamało. Według kobiety przyczyną wypadku było wadliwe krzesło. Winę ponosił więc pub. Początkowo jej słowa potwierdził menedżer. Ale kobieta nie sądziła, że jest jeszcze jeden świadek, czyli nagranie z kamery.
The pub manager revealed that he had the CCTV footage and it wasn't as the claimant was saying it was.
Menedżer odkrył, że nagranie nie potwierdza wersji wydarzeń kobiety. Rzeczywiście nagranie pokazuje zupełnie inną historię. 6,5 minuty przed wezwaniem menedżera zdarzyło się coś takiego.
The claimant was sitting at one end of the beer garden, but it was in the shade.
Powódka siedziała w ogródku piwnym.
She then decided to move with the rest of her party to the other side of the beer garden.
Potem ona i jej towarzyszka postanowiły przenieść się do nasłonecznionej części ogródka.
They then realised that the arm of the chair was a little bit wobbly.
Wtedy zorientowała się, że poręcz krzesła się rusza.
She started wobbling the arm of the chair.
I kobieta zaczęła ruszać poręczą. Zdaje się, że nie obchodziła ją konstrukcja krzesła.
They then broke the arm of the chair.
Obie złamały poręcz. Doszły do wniosku, że można na tym zarobić.
What they then realised is that this could be a potential claim. So they picked up the chair, moved it and positioned it on its side on the floor, at which point the claimant positioned herself as if the chair had collapsed from beneath her.
Położyły więc krzesło na podłodze, a wtedy kobieta ułożyła się, jakby krzesło się pod nią złamało. Inni poprosili o pomoc menedżera.
So it was clear from the CCTV footage that the incident didn't occur as the claimant was saying it did.
Nagranie było jednoznaczne. Kobieta skłamała.
She broke the chair and caused the chair to then be a hazard.
Własnoręcznie złamała krzesło, a potem twierdziła, że doszło do wypadku.
So alarm bells started to ring at head office.
Pracownicy Wydziału Prawnego szybko zrozumieli, że kobieta próbuje wyłudzić pieniądze.
The legal department obviously realised that it wasn't a genuine claim.
Prawników kobiety poinformowano, że nie otrzyma odszkodowania. Na tym sprawa mogłaby się zakończyć. Ona jednak nie zamierzała rezygnować z roszczenia.
The response we received back was that they were proceeding with the claim.
Jej zdaniem to była nasza wina i powinniśmy zapewnić sprawne krzesło.
We were at fault and that we had a responsibility to the customer to provide a chair that was safe. They were going to continue to the end with the claim and they would fight it to the courts if they needed to.
Zamierzali walczyć o odszkodowanie w sądzie. Byliśmy w szoku.
We were shocked.
Jak śmieli sugerować, że to było uzasadnione roszczenie?
How you could even suggest that that was a genuine claim was beyond Wetherspoons.
Na nagraniu doskonale widać, że sama złamała krzesło i spowodowała cały wypadek.
It's quite clear from the footage that it didn't happen. It's quite clear from the footage that she broke the chair, and it was quite clear from the footage that it was A genuine accident and no injuries were sustained.
Firma wysłała więc stronie nagranie z kamery.
I think it was at that point that she realised that she'd been found out.
Dopiero wtedy zrozumiała, że to koniec. Wetherspoons nigdy więcej nie usłyszało o naciągaczce.
They are opportunists, and that's all they are.
Chciała skorzystać z okazji i wyłudzić kilka funtów.
They're looking for a quick buck, and because we are a big company, they presume that we've got money and that they can pursue a successful claim against us, which is actually quite frustrating.
Pewnie myślała, że duża firma taka jak my ma też dużo pieniędzy. To bardzo frustrujące. Ta kobieta nawet nie próbowała udawać upadku, ale za oceanem oszuści stosują znacznie bardziej widowiskowe metody. Co może być bardziej amerykańskiego od rodzinnych zakupów z wizytą w fast foodzie? Tommy Masterson wchodzi do sklepu i idzie prosto po hot doga. Kilka minut później w innej części supermarketu Lisa Bonilla doznała straszliwego wypadku. Kobieta znalazła się na podłodze, a inni klienci przyszli jej z pomocą. W ciągu kilku minut na miejscu zjawili się ratownicy i udzielili pierwszej pomocy. Bonilla zażądała od sklepu odszkodowania za uszczerbek na zdrowiu, twierdząc, że poślizgnęła się na niesprzątniętym hot dogu. Oskarżała firmę o zaniedbanie bezpieczeństwa. Kierownictwo sprawdziło więc zapis z kamer. Okazało się, że zakup hot doga przez Mastersona i upadek Bonilli są ze sobą powiązane. Upadek wyglądał dramatycznie. Ale chwilę wcześniej Masterson dokładnie sprawdził teren. Szybko położył hot doga na podłodze, uciszył dziecko i odszedł. 10 sekund później przyszła Lisa Bonilla i wywróciła się na podłodze. Jeszcze raz. Zrzuć hot doga. Teraz zaczynamy przedstawienie. Nagranie monitoringu udowodniło, że wypadek był zainscenizowany. Mężczyzna celowo umieścił kiełbaskę na podłodze, by jego wspólniczka mogła się poślizgnąć.
Supermarket nie zamierzał przełykać tego hot doga. Roszczenie odrzucono, a sprawę przekazano policji. Okazało się, że para wykorzystała ten sam trik w dwóch różnych miejscach. Za każdym razem chodziło o hot doga. Gdyby Masterson i Bonilla przemyśleli plan, mogliby cieszyć się hot dogami w domu. W sądzie para przyznała się do winy. Masterson otrzymał 3-letni nadzór, a Bonilla została skazana na rok więzienia. 20 lat temu złodzieje kradli ponad 600 tysięcy wozów rocznie. Dziś to zaledwie ułamek tej liczby. Mimo wszystko ubezpieczenia od kradzieży cieszą się dużą popularnością. Claire Lan z LV zajmowała się sprawą pani Carr.
Claim was reported to the LV Claims Department and it involved the theft of a BMW, which was worth in the region of £10,000.
Do naszej firmy wpłynęło roszczenie w sprawie kradzieży BMW o wartości 10 tysięcy funtów.
So when was it that you discovered the vehicle missing?
Kiedy odkryła pani stratę wozu?
When I returned to the car, which was around like 8 in the evening.
Kiedy wróciłam do wozu około 20.
Okay, so what are the chances that anyone known or connected to you could have taken the vehicle?
Czy możliwe, że zabrał go ktoś, kogo pani zna?
I would say pretty small.
Nie sądzę. Pani Carr wahała się w sprawie szczegółów.
The sequence of events that she gave with regards to the theft of the vehicle were inconsistent, and therefore we felt that we needed to investigate it further.
Opis wydarzeń związanych z kradzieżą samochodu był niespójny. Postanowiliśmy zbadać sprawę dokładniej. Konsultant poprosił poszkodowaną o dokumenty samochodu i kluczyki.
So if obviously you have both the keys, how do you believe the vehicle was taken?
Jeśli państwo oboje mają kluczyki, skąd wiadomo, że samochód zabrano?
To be honest, I wouldn't even know, and I would like to know.
Szczerze mówiąc nie wiem, a bardzo chciałabym wiedzieć.
I don't see how anybody, I know it's not impossible, but I don't see why or see how someone could even do that.
Nie wiem, jak ktoś by... Wiem, że to możliwe, ale nie wiem, jak ktoś mógłby to zrobić.
That's out of order.
To nieuczciwe. Słowo nieuczciwe faktycznie łączyło się z tą sprawą.
When we received the two sets of keys, they were obviously different.
Okazało się, że dostaliśmy dwa różne zestawy kluczyków.
They were a different shape, different size, a different weight.
Różniły się kształtem i wagą. Kiedy zaczęliśmy badać jeden zestaw, kluczyki rozpadły nam się w dłoniach.
And when we investigated one set of the keys in more detail, it literally sort of broke in our hands.
Od razu zaczęliśmy wątpić w opis kradzieży przedstawiony przez poszkodowaną.
At this point, you immediately start to doubt what the insured has told us about the circumstances relating to the theft, and you start wondering what's happened to the original keys, and were
Zastanawialiśmy się więc, co się stało z autentycznym zestawem kluczyków do samochodu.
Kluczyki potraktowano jako test, a konsultant kolejny raz zadzwonił do poszkodowanej.
So you supplied two keys to us.
Wysłała nam pani dwa zestawy
Yeah.
Do you have any other vehicles at all?
kluczyków? Tak.
No, no, no at all.
Ma pani inny samochód?
Anyone that you know with a BMW at all?
Nie. A pani znajomy ma
No.
Both the keys that you supplied, have you used both of them?
BMW? Używała pani obydwu wysłanych nam zestawów?
No, I've only ever had to use one.
Do you know which key it was that you used?
Nie, tylko jednego.
Was it the newer looking key or was it the other key?
Wie pani, który to był kluczyk? Ten nowszy czy ten drugi?
Oh, I wouldn't know.
Nie wiem. Ten, którego zwykle używałam, ma logo BMW.
The one that I normally use is the one with the, what would I call it? It's got the BMW kind of rectangle fob on it.
A
Okay, yeah.
Yeah.
obydwa tak nie wyglądały?
Are they both like that?
Pani Carr zaczęła mieć wątpliwości i zaczęła się bronić.
When you get asked certain questions, you know, where did you buy it?
Kiedy zada pan pytanie, gdzie je kupiłam i czy zgubiłam je wcześniej?
Have I lost it before? It made you think, well, could there have been another circumstance or dilemma that you're trying to oppose?
Zastanawiam się, czy celowo tworzy pan problemy.
I'm not sure.
It is obviously part of our inquiry to get as much information as possible, you see.
Chcemy zyskać jak najwięcej informacji.
Okay.
Producent kluczyków zbadał dostarczony zestaw.
They advised that the key that had fallen apart was a false key, and the other key wasn't actually registered to the claimant's vehicle and hadn't actually been used since 2010.
Kluczyki, które się rozpadły, nie były przypisane do samochodu poszkodowanej i nie były używane od 2010. To znaczy, że kobieta mówiła po prostu nieprawdę.
So we now knew that the claimant had actually told us an untruth.
Claire uznała, że ma dość dowodów i może zamknąć sprawę.
At that point, we repudiated the claim and we passed our concerns on to the police.
Oddaliliśmy roszczenie, po czym przekazaliśmy sprawę policji. Policja zaś rozpoczęła dochodzenie. Wkrótce prawda o skradzionym samochodzie wyszła na jaw.
Police discovered that our claimant had in fact arranged with a male associate for them to take her vehicle and sell her vehicle for parts.
Okazało się, że przy pomocy pewnego mężczyzny kobieta zaaranżowała kradzież samochodu i sprzedała go na części. Do kradzieży nie doszło.
The theft of the vehicle never occurred and it was a staged theft all along.
Samochód zabrano za zgodą właścicielki.
The male associate stood to gain financially from the sale of the vehicle and the parts, and our claimant put in a fraudulent claim so that they were going to gain financially from an insurance claim in the region of £10,000.
Pomocnik zarobił na częściach wozu, a właścicielka wystąpiła o 10 tysięcy funtów odszkodowania. Tak to wyglądało. To była bezczelna próba defraudacji i pozbycia się samochodu. Ale pani Carr nadal myślała o pieniądzach.
She then called the male and demanded 50% of the money that he'd made from the vehicle.
Zadzwoniła do wspólnika, domagając się połowy pieniędzy ze sprzedaży samochodu. A kiedy mężczyzna odmówił, powiedziała, że oskarży go o kradzież.
When he refused to give her any money, then she threatened the male to say that she'd actually contact the police and say that he'd stolen her vehicle.
Na szczęście mężczyzna nagrał rozmowę i przekazał ją policji.
Fortunately for the man, he had thought to record the call recordings Between him and our claimant, and he passed those over to the police for their investigation.
Tak się to zakończyło. I więcej się już nie powtórzyło. Sprawa trafiła do sądu.
Our claimant, Miss Carr, was prosecuted and found guilty of fraud.
Pani Carr została uznana winną oszustwa i skazana na 620 funtów grzywny oraz 200 godzin prac społecznych.
She received a fine of £620 and was ordered to complete 200 hours of community service.
To jasny komunikat, że firmy ubezpieczeniowe nie zamierzają ulegać oszustom.
This sends out a strong message to any have-a-go fraudster that insurance is not an easy target and that we will push for the most severe sentence.
Wersja polska Synthesis Media. Tekst Janusz Winiarski. Czytał Robert Samot.